Leszek Drozd przy mikrofonie w Pogadankach o Zdrowiu. Chciałbym być bardzo dobrze zrozumiany, dlatego zrobię małą przerwę i powiem tak. Ci, którzy praktykują wiarę w alkohol, stają się rebeliantami i buntownikami przeciwko Bogu, czyli przeciwko wszystkiemu dobremu i właściwemu, co mogłoby się wydarzyć w ich życiu. I to się nazywa błogosławieństwa od Boga. Kiedy życie zaczyna być niezmiernie wartościowe i ważne, nie jest puste. I to zostanie stracone przez alkohol. I ja rozumiem, że na początku alkohol przynosi ulgę, są śmiechy, chichy, wydaje się, że jest wszystko swobodnie, inaczej, ale to jest niezmierna złuda, która prowadzi do końca tak mizernego, że żeby wszystkie moce na świecie was broniły przed tym. Nie ma takich pieniędzy, nie ma takich poświęceń wartych utraty błogosławieństwa codziennie, jakie możemy otrzymać od naszego Stwórcy. Jestem absolutnie tego bezpośrednim świadkiem. Byłem po obu stronach. Zaczynałem już, alkoholizm mi się zaczynał jakiś. Nawet sobie nie zdawałem z tego sprawy, że lubię sobie wypić piwko raz na dwa tygodnie. I co się stało? Bóg mnie trzepnął młotkiem w głowę. Leżałem dwa dni martwy, zmartwychwstałem trzeciego dnia. I wiem, że zostałem zaproszony do tego, żebym zobaczył pracę Chrystusa, kiedy byłem nieprzytomny, kiedy byłem na granicy życia i śmierci w szpitalu. I zrozumiałem. I zrozumiałem. Dlatego mówię wam z doświadczenia bezpośredniego. I to jest na mnie wielka obligacja, żeby mówić o tych rzeczach. Czy brzmią one śmiesznie? Czy brzmią one głupio?
Dla niektórych, powiedziałbym, było warto to powiedzieć tak czy inaczej, dlatego że być może któregoś dnia komuś to pomoże, że się zatrzyma w ostatnim momencie jej życie czy jego życie za- będzie ocalone. Dlatego jeszcze raz mówię, jest to absolutnie bez wyjątku. Każdy, kto łyknie jednego głębszego na urodzinach, na imprezce, no bo z kolegami to wypada, a no bo to była przerwa w pracy, no mamy niedzielę, no to to i tamto. Każdy, kto to czyni, jest rebeliantem. Nie zna wyższych wartości w życiu. Nie poznał. Czas się opamiętać i poznać te wyższe wartości. Będzie moment, który jest, o, będzie takie zawieszenie w próżni. Już przestał pić, ale nie wie co dalej. Ale spytaj się Boga, co dalej. I dostaniesz odpowiedź może nawet za dwie minuty, a może od razu co dalej, będziesz już wiedział, co dalej. I zazwyczaj co dalej się dzieje, zaczynamy służyć innym i przynosi nam to olbrzymią radość i spełnienie. Dlatego, że inni zaczynają odczuwać, ile otrzymali dobrego w życiu przez naszą postawę i są nam niezmiernie wdzięczni, nawet jeżeli tego nie powiedzą. I dobroć się rozszerza w ten sposób i nie jesteśmy powielaczami zła. Zła. Autentycznego zła. Alkohol prowadzi absolutnie do ostatecznego upadku, do delirium tremens. Bez wyjątków. Nie ma takiego mocnego. Zaczynają się straszne rzeczy dziać z organizmem, z główką. Jedyną wartością wtedy w życiu jest alkohol, nie żona, nie dzieci, nie dom, nie, nie cele wyższe, nie Bóg. Tylko alkohol. A kim jest alkohol wtedy? Z czym się staje w naszym życiu?
Aha, no właśnie. Staje się złem. I wtedy zło nas spycha do jeszcze głębszego zła. Następuje kompletny upadek, nie tylko moralny, ale jaka olbrzymia strata, olbrzymiej szansy, którą otrzymaliśmy od Boga, żeby mieć właściwe i dobre życie, gdzie jest szlachetność, gdzie są wyższe uczucia jeden do drugiego i jeden pomoże drugiemu, gdzie są naprawdę życie ma radość, spokój w sercu i można być dumnym z tego, co się robi i można być dumnym ze swoich przyjaciół. Nawołuję do spojrzenia na kwestię alkoholu jako tą dziurę emocjonalną, którą mamy, którą próbujemy załatać, tylko nie wiemy czym. No więc niektórzy łapią za alkohol, żeby wypełnić tę pustkę. Jest to największy błąd. Teraz, żebym nie był źle zrozumiany po raz drugi. Jeżeli złapiesz za narkotyki, skończysz dokładnie tak samo. Dzisiaj jadę, wracam ze szpitala, jadę ulicą jedną z głównych Harlem w Chicago i jakaś młoda dziewczyna mogła mieć dwadzieścia lat, nie dałbym jej więcej, żebrze o pieniądze, że jest bezdomna i idzie. I widzę, że zbiera pieniądze z samochodów i widzę, że jest to e, adykcja, nią trzęsie jej ciałem. Nie zimno, tylko oszołomienie i adykcja do narkotyków. Więc podchodzi do mojego samochodu, ja otwieram okno. Wyjmuję nie za dużo, wyjąłem dolara tylko. Co przyniosło jej olbrzymią ulgę, że, że w ogóle ktoś jej daje pieniądze, bo nikt jej nie dawał. Ale ja jej powiedziałem tak, ja ci daję te pieniądze pod jednym warunkiem, że te je- pieniądze pójdą na jedzenie, a nie na narkotyki. Czy przyrzekasz, że tak się stanie? Więc ona od razu powiedziała, przyrzekam. Ja wiem, że było to kłamstwo. Ja wiem, że ona bardziej chciała te pieniądze i by przyrzekła wszystko. Nie jestem naiwny. Zamknąłem okno i odjechałem i wiem, że te pieniądze zostaną przeznaczone na kolejną dawkę. Ale wiecie, co się stało? Przynajmniej ktoś się zatrzymał i jej powiedział przez moment, gdzie jest prawda.
Chociaż tyle. Byłem o, w porządku sam do siebie. Najlepiej by było, gdybym po prostu jej kupił jedzenie i dał. Ale nie było takiej okoliczności. Jest światło czerwone, światło zielone, jedziesz. Prawda? Jedyne, co mogłem, to zatrzymać jej, ją w tym, w tym jakimś e, transie przez moment i jej uświadomić, że może jedzenie jest ważniejsze niż narkotyki. I ona przyrzekła, no już to zależy od niej, co ona dalej z tym zrobi. Ja spełniłem swoją rolę. Mam nadzieję, że będzie moment przełamania w jej życiu. Starałem się bardzo mocno na nią wywrzeć wrażenie. Um. Zresztą wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że mam dobry samochód, więc wyglądałem dobrze wtedy, powiedzmy. I wiem, że w Ameryce jest to argument i to bardzo duży, jeżeli ktoś z pozycją powie ci coś. Dlatego powiedziałbym, korzystajmy z każdej okazji, żeby dać świadectwo wiary w Boga, żeby miało to głęboki sens każdego dnia w naszym życiu. Ale również, ponieważ byłem ostatnio pytany o co ja sądzę o alkoholizmie, to ja powiem, no tak, ktoś powie to czy tamto, dziesiątki opracowań naukowych, każdy ma jakąś opinię wielką. Prawda jest bardzo prosta, jest to duchowa nieświadomość obecności Boga, więc się schodzi w kierunku zła. Takie są wybory. Więc wszystko, co do tej pory powiedziałem, nie chcę się powtarzać. Myślę, że możemy posłuchać te pogadanki jeszcze raz, ale takie jest moje wrażenie na temat alkoholizmu czy wszystkich adykcji. Nawet adykcja do cukru jest słabością. Jest słabością i co przynosi? Tak zwane grzybiczne zakażenia. A co przynoszą grzybiczne zakażenia? I tu przechodzimy znowuż do następnego tematu. Przynoszą raka, proszę Państwa. Raka. Zaczyna się rak drążyć wasze ciała. I prędzej czy później nagle się okazuje, że nie ma z tego wyjścia. Że kiedy się dowiadujemy, że mamy raka, już jest zazwyczaj trzeciego stopnia albo czwartego, no bo coś nas zaczęło boleć.
Teraz można spotkać osoby, które, to jest troszeczkę odmienny temat, ale warto na to zwrócić uwagę, które w przypadku, kiedy są chore, popadają w stan takiego jakby, że to nie jest prawda. Że to nie jest prawda, że będzie lepiej jutro, że dzisiaj nie ma co jechać na, na pogotowie, jutro będzie lepiej, to się poprawi. Jechałem raz z osobą, która już w samochodzie mi powiedziała, że już się czuje lepiej. Okej, i ta osoba wie, bo mnie słucha teraz. To była adrenalina, która skoczyła w górę, troszeczkę uśmierzyła ból. Ale naprawdę dobrze, że dojechaliśmy wtedy do szpitala. Naprawdę osoby, które mają taki pomysł, że one są chore, ale nie są chore, musicie podjąć za nich decyzję. Za nich decyzję. I myślę, że ratunek bardzo często, kiedy już jest krytyczna sytuacja ze zdrowiem, naprawdę wymaga zawiezienia do szpitala, dlatego że tam są środki techniczne przede wszystkim, żeby ocenić właściwie sytuację, czy to był cukier podwyższony, czy to był e, na przykład, czy wysiadła wątroba i jest zatrucie organizmu, czy jest to rakowa sytuacja. Naprawdę warto podjąć decyzję za kogoś. Ten ktoś może powiedzieć, to może być wasza mama na przykład, albo wasz tata i trudno wtedy argumentować, ale muszą być podjęte decyzje o ratowaniu życia, dlatego że wasz tata i wasz mama, wasza mama powiedzą, nie, nic mi nie jest, no tu mnie boli, tu już tak mnie boli, że wytrzymać nie mogę, no to po, połknę jeszcze jeden Tylenol, nic mi nie jest. Wytrzymam do jutra, to i wytrzymam to, ten i wytrzymam i wytrzymam, a potem e, może się okazać, że rano jest trup w łóżku. Ok? Czyli ja też należę do takich, co to wytrzymają wszystkie bóle, co to wytrzymają. I co się stało? Że któregoś dnia miałem może jeszcze dwadzieścia minut życia, bo jeszcze chciałem wytrzymać to, wytrzymać tamto, a przetrzymam i tamto, jestem twardy, co jest prawdą, ja jestem odporny na ból, przetrzymam to, przetrzymam ten ból. I co, i, i co? I dwadzieścia minut życia mi zostało, kiedy dojechałem.
I, i to jest absolutnie fakt e, niezaprzeczalny, że to była mowa o dwudziestu minutach jeszcze życia, czyli nocy bym nie przeżył. Okej? Ja jestem jednym z tych, co popełnili ten błąd. Nie dajcie się na to nabrać, zabrać ich do szpitala, zrobić z nimi porządek. W szpitalu już jest zupełnie inna sprawa. Nie podpisywać wszystkich dokumentów. Mogą być operacje, które są zupełnie niepotrzebne. Chciałem powiedzieć, że pomagam wyleczyć się z raka. Mój numer telefonu jest siedem siedem trzy osiem siedem pięć zero cztery sześć dziewięć. Jestem w tym bardzo skuteczny i wiele osób już o tym wie. Dziękuję bardzo i zmykam.